Cześć kochani, tu veryberrygirl alias Jagodzianka. Zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Unravel. Dzisiaj gramy w rozdział drugi, który jest tutaj i nazywa się Morze. No, dzieciaczki zbierają coś do wiaderka. Jest i krabik. Spotkamy krabiki? Dobra, chodźmy zobaczyć, co też nas czeka tutaj. No, dzieci latawiec puszczały. No, tu widzę jakiś supełek. Puszka. Może sobie to podsuńmy tutaj. Tutaj mamy lunetę. Zobaczymy, czy coś mamy tutaj. Nie. Ślepy zaułek. Dobra, podejrzewam, że tu musimy sobie zrobić mostek. I spróbować się wystrzelić, żeby złapać tamten znak. No, spróbujmy. No nie. Nie udało się. Jeszcze raz. Oj mój jeny. No w końcu udało się. Mamy włóczkę. Tam jest latawiec. Będziemy latać? No. I hop. Tak, wii! Ja latam. Ja tym steruję? No. Ojej.
Oj, do góry, do góry! Ale nie za wysoko. O, tam jest guziczek! Aj! <laughs> Dobra, udało nam się. Oj. Eagle Eye. Trofeum. O nie, ja się zablokowałam. <laughs> Spadłam. Ojej. No trudno. Jeszcze raz. Ale przynajmniej mam guziczek, prawda? No do góry, do góry leć. Dobra, teraz tu możemy sobie pod tymi gałęziami przelecieć. Wyżej, wyżej. Tu jest chyba nasz przystanek. Tam w sumie jakiś supełek był. <clears throat> Ale to chyba było po to, jakbyśmy wylądowali niżej. Tam jest wełenka. Dobra, rozhuśtajmy się. I hop. Dobra. O, szyszunię. Uuu, tu jest krabik. I on chyba chce nas złapać. Nie dzisiaj, mój drogi. Zawiążmy sobie tu supełek. Podejrzewam, że to jakbyśmy spadli na dół. Tam jest woda. Woda jest B. O, a tu jeszcze wełenka. Dobra, hop. Oj, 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 oj. Dawaj, Yarny! O nie, chyba zablokowałam się. Może ja powinnam z powrotem tą rurą wrócić? Tak. I tu u góry jest jeszcze rura. Tam chyba musimy sobie skoczyć. Oj, biedaku ty. Trudno takiemu małemu w takim dużym świecie być. Uj. No, zbliżamy się do brzegu. Słychać mewy, czy rybitwy, szum morza.
Po co nam to? Chyba nie musieliśmy tego wiązać. O, jest i woda. Oj! Nie tak daleko, bohaterze. Tam musimy chyba tą wełnę złapać. I chyba to musimy zrobić, zanim ta fala przyjdzie. Okej. Chodźmy se tutaj zobaczyć. Jest guziczek. One nieraz są tak pochowane bardzo. Trzeba do nich specjalnie dochodzić. No i co dalej? Dobra, tam widzę supełek. Okej. Ua! Poczekajmy sobie na tą falę. O Jezu! Ojej, jej, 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 szybko, szybko, Yarny! Za bardzo mi poleciał. Sorry, muszę być bardziej ostrożna. Okej, udało się. No ale co dalej? No, tam w sumie widzę jakiś supełek jest, a mogę sobie to przesunąć? Tak jest. No i co, i teraz w drugą stronę? O! Ojej. Dobra, i jeszcze raz. No, tu musimy mostek zrobić. O, i tam jest guziczek. Dobra, zobaczymy, czy możemy się rozbujać i chwycimy to, czy musimy się puszczać. O, jeszcze troszkę. Tak, mamy to. To wróćmy tu z powrotem na górę. I hop! Trzeba uważać chyba, żeby nie spaść. I znowu mostek. No tak się już więcej dzieje w tym rozdziale. Krabik. Tu się błyszczy. A tu mamy małża. Albo raczej omułkę. W sumie nie znam się na owocach morza. Ty chcesz to? No chcesz. Ale mnie też. <laughs> Przy okazji.
U, to jest krabik. A tam jest wełenka. Ale tam jest ten małż. To sobie możemy pociągnąć. Tak, i teraz tu musimy zrobić sobie mostek. I sobie wziąć tego małża, ale może z tej strony? No dawaj. O, dobra, weszło. Muszla weszła, ale ja nie. No. Ale my sobie to zrobimy z tej strony. Pora na obiad. No i teraz możemy wziąć wełenkę. I oj! I hop! No, kolejne wspomnienie. O, to samo ze zdjęcia. Dzieciaczki zbierają do wiaderka coś. Ojoj! Nie! <laughs> Ja nie wiedziałam, że tu woda idzie. Aj. Nie zdążyłam wrócić. Dobra, szybko lecimy. Tu na pewno musimy sobie zrobić mostek. U góry jest bojka. No i co teraz? Oj, czekajcie, zobaczymy to. My musimy tą bojkę sobie przepchnąć. Ciekawe, czy ja mogę w ogóle na niej stanąć. Oj, oj. O! Dobra. My chyba musimy to sobie tutaj najwyżej utonę. Oj! Dobra, daliśmy radę. Żyjemy. Pchaj to Yarny. O, fala, fala, fala. No musimy tą bojkę złapać. Dawaj, dawaj, szybciutko. Dobra, stańmy sobie na nim. No i okej. Teraz tu sobie musimy zawiązać.
Aha, tam. Będziemy musieli wskoczyć. O! Dobra, udało się. O, znowu krab. Aj! <laughs> Było blisko. A tu mamy klatkę na kraby chyba. A, tym się będzie ją podnosić. Uuu. Dobra, on się raczy małżem. A my musimy go złapać teraz. Mam cię. A co teraz? Panik, panik. A, i on nas tu przetransportuje. To możemy sobie pociągnąć. Może to teraz? Cóż za zmyślny mechanizm. Dobra, znowu wełenka. Wiecie co, to nie wygląda zbyt bezpiecznie. No. Ui. Chodźmy sobie zobaczyć, gdzie są guziczki. O, tu akurat żadnego nie ma. Aha, ja teraz nie wrócę, nie? Aj. Mhm. Dobra. Jesteśmy. Jakiś guziczek? Nie. I co teraz? Oj, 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 kraby! <laughs> Dużo krabów. Oj. O, złapał mnie. O cholera. Czy ja tam doskoczę? A, nie doskoczę. Ja chyba se muszę je zwabić trochę bardziej tutaj w tą stronę. Mhm. Ale tamten jeden tam został.
Może tu się tak opuścić? Uuu, tak. Dobra, i teraz chyba mam szansę. No Boże, cóż za agresja. Udało się. To musimy sobie otworzyć. Ale to się zamyka. Zrobimy to tak. I hop. O, o. <laughs> Hop. Tak to miało wyglądać. Motorówka. Podejrzewam, że musimy sobie ją zwolnić jakoś. Tu pewnie znowu mostek. Oj. Dobra. Pewnie jak sobie to damy na jeden koniec, to nam się to... Tak. Uj. Dobra. No i żeby teraz nie spaść, co? Oj! O, ale okej, jest okej. Doskoczę czy nie? Oj, dobra. Jest guziczek. Świetnie. Oj, o nie! <laughs> Ale tak miało być. To było wszystko zaplanowane i przemyślane. Dobra, odpaliliśmy silnik. I teraz, o! Jej! Płyniemy na szerokie morza i oceany! <laughs> Fajnie. O! Jest i rybka. To już koniec rozdziału jest. O, jak on ją tuli. Watch the waves. Trofeum mi wpadło. Fajnie. Kolejne wspomnienia.
No i co? Obejrzymy sobie ten album, nie? The sea. Some places lie far, far away from all worries, all troubles. They are treasures. Niektóre miejsca leżą daleko, z dala od wszelkich zmartwień, wszelkich problemów. One są skarbami. Tak, to prawda. No, są dzieci z latawcem. O mój jeny, jaka czysta woda. <laughs> O, jest jej krabik. O, jest rybcia. No, a to już jest do rozdziału trzeciego. Ale ja zakończę to wideo tutaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!